Siemanko, witam was w piątym odcinku z Shakesa. Na początku standardowo sobie sprawdźmy zbrojownię. No, fajny łuk, ale jeszcze nie będę wymieniał tej broni, bo niedawno, no niedawno, no 15 leveli temu około, ale jeszcze jest dobra, to nie będę je zmieniał. W gabinecie magii czy coś jest? Nie ma? Dobra. Na początku wrzućmy sobie od razu do WC. Tutaj oto zbroję. Dostałem ją wczoraj za drugi lochy Asteros. Niestety nie zapisałem, bo no wiecie, na telefonie nie mogę, na tej starej aplikacji. Niestety bez miejsca na klejnot dostałem, to nie zakładam jej. Dobra. Może zakręcimy sobie kołem. Fajnie byłoby dostać grzybki, no i drewno, niestety. Postać nic, poczta. Tutaj pozdrawiam gracza Glaxi. Dzięki za napisanie wiadomości. Jeśli też chcecie, żebym was pozdrowił na odcinku, to piszcie. Teraz pójdźmy sobie na portal. Wydaje mi się, że dużo zjechałem. 14 milionów, dobra. Sala chwały. Zaatakujemy sobie kogoś, może do klasera poszukamy, bo uzupełniam teraz. Tutaj nie mam dalej tej różdżki. Wydaje mi się, że gdzieś ją dzisiaj widziałem już, jak szukałem. Gdzieś tutaj wydaje mi się. To nie ta, taka ciemna była. No chwilę zajmuje to szukanie, ale opłaca się, uwierzcie. Chcę tak dobić do 90% klasera. Albo najlepiej uzupełnić wszystko. Trochę mi to jeszcze zajmie, bo teraz mi dodaje za tak i tak po jedną, dwie itemki. Aha, kurde, bo ja tu szukam takie levele małe. Nawet nie patrzyłem <laughs> szczerze. Chwilkę. Dzisiaj tu go atakowałem do klasera, pamiętam nawet nazwę. I gdzieś tutaj chyba będą. Wydaje mi się, że to jest od 10 levela ta różdżka. Około. A kurde, nie będzie dzisiaj, no. Czy to była ta? Nie, nie to. Też nie ta. O, co się stało?
O, to chyba było to. Elsa, trzeba zapamiętać. I takie fioletowe te były. Tak, to ta. No to zaatakujemy sobie na hita jak zawsze. O, dwie rzeczy wpadły. Dobrze. Może lochy sobie zostawimy na koniec. Twierdzę sobie odbierzemy surowce. Jak widzicie, tutaj buduję już chatę drwala, już mi się kończy budować. Budowała się chyba 160 godzin około. Trwa ta budowa. Potem sobie ulepszę kamieniołom, chatę drwala, kamieniołom, żeby były na 14. I potem będzie się myśleć dalej. Pewnie kwatery i kopalnie klejnotów. Bo kurde, strasznie ciężko z tymi surowcami teraz. Z ataków mało co się zarabia. Na tym levelu się strasznie wolno zbiera to. Dobra, w twierdzy to by było na tyle. Lochy. Nie wiem, na kogo iść, szczerze, mam dylemat. Bo tutaj już tyle razy na nim byłem i albo mu mało zjadę, albo mu tak strasznie mało zostaje. Tutaj też tak średnio z nią mam szansę, a tutaj to już nie mam w ogóle. Tu też. Może na wieżę pójdziemy. No, woj słabo, mak też, zwiat też, no i ja też. Tak w ogóle to pokażę wam właśnie, jak tą broń zdobyłem. To było dosyć temu, przed tamtym odcinkiem, ale zapomniałem wam na tamtym odcinku pokazać. Tak to mniej więcej wyglądało. Mak tutaj kryta walnął nieźle. No i zwiadowczyni tak cienko poszła, ale ja tutaj coś ugrałem. I taką oto broń dostałem. W ogóle teraz coraz mi lepsze klejnoty dropią po 350 już. Te najlepsze oczywiście. Tak to po 300, po 320. Jeszcze portal pójdziemy. Na portal. Nowy przeciwnik. Wczoraj pokonałem poprzedniego. Chyba nawet sobie mam zapisane, to wam pokażę. To jest wojownik. Myślę, że z 5 dni mi to zajmie może. Chociaż dużo ma tego HP. No nie wiem, nie wiem. Mało krytów teraz biję, bo wymieniłem sobie pierścień na szczęście. Mam 40% teraz. O, jeszcze wchodzą na koniec kryty. Ile ma? 80. Dobra. Loch.
Nie wiem, chyba nie zapisałem tego. Kurde. No cóż, dobra, nic. Pupile pójdźmy. Nakarmimy sobie dzika, już ma 60. Dostałem nowe jajko, nowy przyjaciel. To będzie ten chyba. Tak. Mak. Tutaj planuję jeszcze tego pokonać i ulepszać potem 13. Tak zwanego Infernixa, bo się go jeszcze da zdobyć w lecie chyba, o ile się nie mylę. Znaczy w lecie się da 12 zdobyć, ale 13 będę szukał. Muszę do setnego levela dobić. Został mi jeszcze jeden atak akurat na odcinek. No i przegram. Kurde. Wygrałem dzisiaj ziemia. Dwa ataki wygrałem tylko. Już mają duże levele ludzie na niektórych tych. Najlepszy mam na ziemi też i wodzie. W wodzie teraz się wezmę za tego. Tutaj już myślę, że też pokonam już tym kolejnego. Tutaj powinienem już z dwóch pokonać. Raczej. Tutaj jednego i tutaj nie wiem, czy dam radę, bo to zwiadowca jest to. Na razie nie będę próbował. Wróćmy sobie jeszcze może do wiedźmy coś. Co tu trzeba? Pasy. O, mam akurat. Dobra, wrzucimy. Ile jest ma procent? 75. No już prawie setka, za niedługo powinna być. Co by tu jeszcze zrobić? Chyba już nic nie ma. Poty mi się pokończyły. Cienko trochę, mało HP strasznie. W ogóle teraz ogarnąłem sobie te ustawienia wszystkie i nie powinno być szumu. No raczej nie ma. Tylko jeszcze muszę ogarnąć te programy do obróbki filmów. Jeśli macie jakieś fajne i znacie, to napiszcie w komentarzu. Postaram się ogarnąć to wszystko. No bo wydaje mi się, że wolelibyście z muzyką i z intrem filmiki. Ale na razie jeszcze nie mam programu. Muszę poszukać jakiś. To w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, co by tu zmienić lub coś. No, wiecie, o co chodzi. Lajkujcie, jeśli się spodobało. Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.